Euroskills to Igrzyska Olimpijskie w kontekście kształcenia zawodowego. Młodzi ludzie z całej Europy we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku będą rywalizowali o tytuł najlepszego fryzjera, najlepszego cieśli, najlepszego operatora maszyn C N C. Będą łącznie rywalizowali w ponad czterdziestu tak zwanych skillach. W tym roku organizujemy eliminacje krajowe w, pod koniec listopada właśnie w Gdańsku na terenach Amber Expo. Euroskills, ta inicjatywa to tak naprawdę budowa ekosystemu. Budowa takiego ekosystemu współpracy pomiędzy szkołami, pomiędzy uczelniami. Z jednej strony szkoły chcą kształcić i uczelnie jak najlepiej, jak najskuteczniej, żeby jak najbardziej odpowiadać, e, oczekiwaniom rynku pracy, żeby jak najgłębiej współpracować z biznesem, przemysłem, który jest w stanie różnego rodzaju inicjatywy edukacyjne wspierać. Z drugiej strony przedsiębiorcom na tym coraz bardziej zależy.
Euroskills, InHub Gdańsk to wszystko punkty, które nagle połączą nas w pociągu wielkiej prędkości. I wierzę głęboko, że tak właśnie będzie.
Edukacja zawodowa może być naprawdę bardzo, bardzo, bardzo atrakcyjna.
Ta droga dała mi naprawdę bardzo dużo, ukształtowała mnie gdzieś tam jako zawodowca i, i zawsze mówię, że to jest taka trampolina zawodowa. To jest bardzo dobra droga dla każdego młodego kucharza. Człowiek, który bierze udział w takich zawodach, musi być kompletny właśnie na wielu płaszczyznach, więc jest to ciężka praca po prostu. Jest to wiele satysfakcji. Najbardziej cenna jest ta droga, nie rezultat i, i, i to też się sprawdziło w moim przypadku. Niestety już przez ograniczenia wiekowe nie mogę wystartować w następnych zawodach, ale misja się oczywiście nie kończy. Wiedzę, którą posiadłem przy okresie przygotowawczym, chcę przenieść teraz na następnych zawodników i chcę odnaleźć się w roli edukacyjnej.